Witamy Państwa bardzo serdecznie w nowym wydaniu BBC News. W dzisiejszym wydaniu obowiązkowe szkolenia wojskowe, Hiszpania ciąg dalszy, powstanie Sealandu. Zapraszamy. Obowiązkowe szkolenie wojskowe. Od dzisiaj ruszyły zapisy na szkolenie nowych żołnierzy, czołgistów i pilotów. Czas szkoleń przewidziany jest na najbliższy i kolejny weekend. Służby obiecały, że pierwsi ochotnicy otrzymają możliwość wyboru specjalizacji i jedną średnią pizzę hawajską. Wydarzenie ma na celu zwiększyć potencjał militarny Zjednoczonego Królestwa oraz zwiększenie świadomości obywateli, by w razie konfliktu zbrojnego odpowiedzieć jak najszybciej i najefektywniej. 12 lutego zostało ogłoszone powstanie kolejnego mikropaństwa znajdującego się na Morzu Północnym, blisko wschodniego wybrzeża Wielkiej Brytanii. Królestwo Sealandu jest wolnym państwem znajdujące się na dawniej porzuconej, teraz znowu przywróconej przez mieszkańców Sealandu do stanu użytkowania platformie wiertniczej znalezionej przez ojca założyciela na wodach międzynarodowych 11 do 12 km od terytorium lądowego Wielkiej Brytanii. Fort Ross, bo taką nazwę nosiła dawniej platforma, była niegdyś bazą wojskową. Dziś jednak jest ona domem dla obywateli Sealandu. Baza ta została zbudowana w 1942 roku, a 11 lutego 1943 została przyholowana na ławicy Rough Sands. Sam Sealand został założony 2 września 1967 roku przez Roya Batesa. Z całą pewnością można nazwać Sealand ciekawym i jednocześnie kontrowersyjnym mikropaństwem. Rząd brytyjski zapowiedział pomoc w budowie platformy wiertniczej, co ma znaczenie symboliczne dla obu państw. Sprawa hiszpańska ciągle jest niejasna. Nieuznawane nadal z powodu braku wystarczającej ilości obywateli państwo prowadzi dziwną politykę zagraniczną i wewnętrzną. Raz prezydent nazywa Hiszpanię nacjonalistyczną i szerzy swoje oszczerstwa oraz propagandę, w tym w stosunku do Wielkiej Brytanii i Polski, a raz próbuje udowodnić swoją niewiarygodną przemianę. Jak potoczy się los Hiszpanii? Tego nie wiemy, ale na razie nie zapowiada się dobrze z powodu zrażenia do siebie innych państw europejskich. Po próbach grożenia i ośmieszenia Zjednoczonego Królestwa rząd jest sceptycznie nastawiony do Królestwa Hiszpanii. Rząd brytyjski oficjalnie jest źle nastawiony do rządu hiszpańskiego. Wczoraj na El País ogłoszono powstanie kolejnego sojuszu, co komplikuje sprawę organizacyjną Europy. Zjednoczone Kraje Przybrzeżne, bo tak nazywa się nowy sojusz, zrzesza Hiszpanię, Norwegię i Irlandię gospodarczo, politycznie i militarnie. Nagłe ogłoszenie współpracy tych państw i ich nietypowy hymn wywołały śmiech przywódców innych krajów z powodu agresywnej polityki, którą prowadziła do niedawna nadal nieuznawana Hiszpania, oraz dobór sojuszników nowych państw, które nie zdążyły poznać się na propagandowym hiszpańskim rządzie. Na koniec przedstawimy Państwu opinie władz polskich, włoskich i niderlandzkich.
Nie mogę się wypowiedzieć na temat Norwegii i Irlandii, lecz po wnikliwych planach gospodarczych Hiszpanii wnioskuję, że Hiszpania jako państwo przewodzące temu sojuszowi z największym PKB szybko zbankrutuje. Wątpię, aby ten sojusz był stabilny. Uważam, że sam dobór państw do sojuszu jest dosyć specyficzny, ponieważ znajdują się w nim państwa, które są bardzo oddalone od siebie, więc nie wiem, w jaki sposób będzie przebiegać ich współpraca. Mam wielką nadzieję, że ten sojusz nie będzie miał żadnych agresywnych zamiarów i że nie wpłynie w żaden negatywny sposób na Europę. Na tą chwilę ciężko mi jakkolwiek więcej się wypowiedzieć. Uważam, że trzeba obserwować wszelkie działania tego sojuszu. Wygląda to na sojusz, który jest niezorganizowany i rozpadnie się w ciągu najbliższych tygodni. Członkowie sojuszu nie mają żadnego pojęcia o geopolityzmie i nie umieją się dogadać. Sądzę, że tego typu sojusze muszą powstawać, ale to, co się stało w ZKP, to stan umysłu, to znaczy przyjęcie Hiszpanii, czyli państwa, które nie jest uznawane przez większość państw w Europie. Dziękujemy Państwu za uwagę. To tyle w dzisiejszym wydaniu wiadomości.